Tata najchętniej wykopałby fosę wokół mojej sypialni. Och, dlaczego cię tu nie ma? Słucham?
Przepraszam. Wydawało mi się, że pani może coś mówiła.
Nie.
Przepraszam.
Wiesz, kto to był? Bruce Wayne. Tak, tak, ten przemysłowiec. Kiedyś go poznałam. Strasznie poważny, ale miły. Słucham?
Czy znowu się przesłyszałem? Z kim pani rozmawia?
Z mamą?
O, przepraszam.
Nie szkodzi. Skończyłyśmy. Mama nie jest dziś rozmowna.
O,
Nie ja jedna przychodzę tu na takie pogawędki.
to nic złego.
Kiedy mówię do niej głośno, zaraz słyszę w uszach jej odpowiedź. Jakby stała dwa kroki ode mnie.
Ja też tak rozmawiam.
Z kim?
Z rodzicami.
Co im pan dziś powiedział?
Że dotrzymam słowa.
O, jakaś tajemnica. I uda się panu?
Jak wszystko.
Andrea Beaumont.
Bruce Wayne.
Znany playboy i miliarder. Dlaczego mając tyle szmalu wygląda pan zawsze jak niedoszły samobójca?
Martwi to panią.
Wcale. Mama pytała.
Muszą mieć inną grotę. Tu nie zmieściłaby się taka chmara nietoperzy, jaka wczoraj przyleciała. Alfredzie, co się stało?
Właśnie to przysłano.
Wyjeżdżam z ojcem. Na zawsze. Nie szukaj mnie. Zapomnij o mnie.
O mój Boże!
Wystawa światowa w Gotham.
Tylko on może sobie poradzić.
Nie cierpię tego śpiewania. Och! Kogo ja widzę? Stary dychawiczny Falestra! Siemasz, chłopie! <laughs> To ty jeszcze zipiesz?
Cześć, Joker. Przepraszam, że bez uprzedzenia, ale...
O, Salvatore! Po co te ceregiele? Mi casa nostra e su casa nostra! A więc co takiego szacownego truposza sprowadza w moje progi?
Biznes.
O! Biznes! To jest to! Chodź, pogadamy sobie o biznesie. Trzymaj kapelusz i uważaj na swe klejnoty.
I nie było powodu do tak brutalnego działania. Jak długo jeszcze pozwolimy Batmanowi łamać nasze prawo?
Nie mamy dowodów, żeby łączyć Batmana ze śmiercią Chuckiego.
Dowodów? Znajdą się, komisarzu. Nie tylko ja tak myślę. Większość mieszkańców, a także policja uważa, że Batman staje się brutalny i groźny. Mamy pozwolić, żeby w naszym mieście o tym, jak my żyjemy, decydował jakiś szaleniec? Jesteś komisarzem! Masz go złapać i zamknąć!
On tego nie zrobił. To są śmieci, a nie dowody. To nie Batman zabił. Chce go pan mieć. Niech go pan złapie. Ja umywam ręce.
Panowie, co proponujecie?